Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe, witajcie. Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe, witajcie w kolejnym odcinku recenzji. Dzisiaj jedziemy na żywo po raz kolejny przez problemy techniczne. Jakiś czas filmy będą na żywo. Dzisiaj recenzja książki Dream Yoga, The Tibetan Path to Enlightenment Through Lucid Dreaming. Książka Andrew Holeceka. Gość jest z zachodu, uczył się tych technik buddyjskich do osiągnięcia rozwoju, do osiągnięcia stanu świadomości we śnie i w tej książce stara się praktycznie pomóc nam zrobić, zrozumieć to samo. Prywatnie świadome sny to coś, z czym mam doświadczenie, już od dawna, odkąd skończyłem 16 czy 17 lat, zacząłem czytać książki z tym związane. Stephen LaBerge to jest ten autor, którego bardzo cenię tutaj, on otworzył mi oczy na ten cały temat. I co jest w tej książce specjalnego? Bo Dream Yoga to jest w ogóle tybetańska metoda na osiągnięcie nie świadomego snu, tylko użycie świadomego snu jako narzędzia do osiągnięcia oświecenia. Co to jest świadomy sen? Jak niektórzy nie wiedzą, to jest po prostu sen, w którym wiesz, że śnisz, czyli odzyskujesz w nim świadomość. Przez to możesz ten sen, w tym śnie robić różne rzeczy i masz też nad nim dużo większą kontrolę, masz też oprócz tego w takich snach dużo możliwości na właśnie rozwój. Wiesz, w tej książce pisze Andrew, że jakiś jego mistrz buddyjski powiedział, że jeśli we śnie robisz jakąś praktykę świadomym, to ona jest tak jakby 9 razy skuteczniejsza. Nie wiem, jak on to wyliczył, nieważne. Ważne, że tak powiedział. I większość ludzi z zachodu, i ja też jak byłem zdecydowanie młodszy, to moim podstawowym celem, dla którego się dążyło do posiadania świadomego snu, do robienia, do osiągnięcia świadomego snu była tam zabawa, było doświadczenia, było fruwanie, bawienie się i tworzenie rzeczy związane ze swoim umysłem. I tutaj jest trochę inne podejście, bo Andrew nie radzi ci, żeby używać tych snów do zabawy. On raczej poleca używać je do rozwoju świadomości. I to jest cały ten sens tybetańskiej jogi. Co jest dobre, jeśli chodzi o tą książkę, to to, że ona nie tylko patrzy ze strony tej właśnie duchowej, czy tam wschodu, ale też eksploruje trochę techniki z zachodu i te, które wymyślili ludzie typu Stephen LaBerge czy inni pionierzy tego świadomego śnienia, czy tam oneironautyki, jakie to trudne słowo jest wymyślone na tych ludzi, którzy właśnie śnią świadomie. Przechodzi przez wszystkie takie podstawowe techniki, które przeczytasz w każdej książce dotyczącej świadomego śnienia, nawet nie musisz książki czytać, tylko w internecie sobie wpisz, wszystko znajdziesz. Co jest wyjątkowe, jeśli chodzi o tą książkę, moim zdaniem i co mi się podobało, to nacisk duży też na praktykę codzienną, praktykę świadomości w życiu tym realnym w cudzysłowie, bo też dużo mówi o tym, że to życie, które teraz przeżywamy, też jest średnio realne, że ono jest trochę jak sen. I im więcej praktykujesz świadome śnienie, tym bardziej zauważasz, że nasz świat, że to życie, gdy jesteś obudzony, też jest tak jakby w dużej mierze efektem tej naszej świadomości, tak jakby rezultatem naszej świadomości, albo inaczej. My definiujemy to, co widzimy, to, czego doświadczamy, a nie to definiuje nas. Jeśli praktykujemy te metody i świadomości, i świadomych snów, możemy to wtedy fajnie połączyć i na tym polega właśnie ta tybetańska szkoła jazdy, o której on tu mówi i co pomaga nam by być lepszym człowiekiem w buddyzmie do osiągnięcia oświecenia. Czy musisz być buddystą, czy interesować się buddyzmem, żeby mieć z tej książki wartość, czy się takimi rzeczami interesować? Oczywiście, że nie, bo te techniki są tak jakby areligijne. Nie musisz tam nikogo czcić, to są po prostu opisane pewne techniki, gdzie gdy je zastosujesz, to ten twój umysł, twoja świadomość będzie po prostu działać lepiej i będziesz miał lepszą perspektywę, będziesz lepszy w codziennym życiu, w radzeniu. <clears throat> Fajne, co wymyślił, to takie 9 poziomów. Co robić w świadomych snach, bo często ludzie dążą do osiągnięcia świadomego snu, potem nagle osiągają ten swój cel, mają tą świadomość we śnie i nagle nie wiedzą, co robić. Dlatego zawsze, gdy praktykujesz świadome śnienie, od razu nastaw się na to, co chcesz robić. I on mówi po kolei różne rzeczy, jakie jego zdaniem warto robić na początku. Rzeczą, którą poleca robić na początku, jest latanie. I latanie jest faktycznie bardzo przyjemną rzeczą, nie związaną w ogóle z rozwojem jakimś duchowym czy czymkolwiek takim, ale ono jest takim takim doświadczeniem, które sprawi, że może złapiesz tego bakcyla, będziesz chciał więcej praktykować, trochę się zabawisz. Zabawa jest dobra. On mówi, że trzeba się bawić tym, co tworzymy, czy tym, co robimy, bo właśnie humor też pomaga w radzeniu sobie i z rzeczywistością, i z tymi technikami we śnie. I też wiele tych buddyjskich mistrzów tak jakby przez humor potrafi dotrzeć do swoich uczniów, przez te koany niewytłumaczalne, ale to już w ogóle inny temat. I właśnie oprócz tych technik we śnie, które można robić, w zasadzie ich jest niewiele z tego, co on mówi. On tu się skupia też w dużej mierze w tej książce na praktyce dziennej, czyli na budowaniu świadomości za dnia, czyli praktykowaniu mindfulness, czyli uważności, która jest bardzo popularna i jest bardzo też dobra dla mózgu. Udowodniono, że zmienia mózg, udowodniono przez plastyczność, że neuroplastyczność mózgu istnieje i medytacja bardzo dobrze działa na to właśnie. Nie zagłębia się tu oczywiście naukowo, mówi tu bardziej z perspektywy tej tradycji buddyjskiej. I co mi się tam jeszcze podobało, oprócz tego właśnie holistycznego podejścia, czyli nie tylko sny, nie tylko rzeczywistość, tylko to i to, to podobał mi się właśnie humor Holeceka, podobały mi się metafory, jakich tam używa. Nie podobało mi się, ponieważ miałem audio program, nie podobało mi się, że była tam praktyczna medytacja prowadzona, bo słuchałem tej książki, gdy jechałem autem w dłuższą trasę, razy dwa prędkość audiobooka i po prostu musiałem przeczekiwać te momenty, kiedy on mnie chciał zrelaksować, bo jakbym się zrelaksował, wtedy to bym się rozbił. Także tam jest też praktyczna część, jeśli będziesz miał audiobooka i jeśli ją będziesz robił, to oczywiście pamiętaj, żeby nie jechać wtedy autem. I nie ma na razie tej wersji po polsku jeszcze, tej jego książki, ona jest z 2018, ale jest inna książka Andrew Holeceka, która się nazywa Sztuka Umierania, coś takiego, tybetańska. I to możesz sprawdzić, jeśli chcesz tego autora bliżej poznać i poznać bliżej te tematy tybetańsko-buddyjskie, bo ogólnie ostatecznym celem tej praktyki Dream Yoga, jogi snu, jest to, żeby właśnie w momencie śmierci widzieć, że to, gdzie jesteś, to jest pewne bardo, to jest pewien sen. I budzisz się w nim przez to, że się w nim obudzisz, przez to, że będziesz świadomy, gdy to się dzieje, możesz się uwolnić od kolejnych narodzin w tradycji buddyjskiej. Takie jest podejście. I dlatego tak zawzięcie tam to praktykują, bo ich zdaniem stan snu jest bardzo podobny do stanu śmierci. I to jest ciekawe też, jak mówi o tych najbardziej oświeconych mistrzach, którzy potrafią po prostu nie budować, tylko potrafią bezpośrednio przechodzić ze świadomości takiej jak nasza, z tych fal mózgowych, które mamy teraz, na te najgłębsze fale związane ze stanem snu i mogą po prostu płynnie przechodzić pomiędzy tymi stanami bez utraty świadomości w ogóle. I takim jego, można powiedzieć, że haczykiem w tej książce jest to, że jeśli będziesz praktykował tą świadomość we śnie, tak by po prostu przesypiasz. W perspektywie on tam liczył życia, 30% śnimy, 30% śpimy, ileś tam procent z tego to jest sen REM, ten, w którym mamy sny. Możesz sobie przeliczyć, ile możesz teoretycznie zyskać czasu na tym, żeby we snach praktykować, w snach coś robić, w snach być świadomym. To nie jest do końca 1 do 1, w sensie jak popróbujesz trochę, popraktykujesz trochę świadome sny, zobaczysz, że ciężko, moim zdaniem nawet nie da się być, może mam za małą świadomość, ale że ciężko, bardzo ciężko jest być świadomym po prostu we wszystkich snach. Mamy zwykle w nocy 4 cykle, kiedy mamy sny. To są 90-minutowe cykle i REM, czyli to, kiedy mamy sny, jest pod koniec tych 90 minut. I żebyś był świadomy w snach zawsze, w tej fazie REM powinieneś mieć 4 świadome sny co noc. Nie znam nikogo nawet na forach, nawet w książkach, nawet innych ekspertów, którzy reportują, że mają sny świadome faktycznie aż tak często. Dlatego ten haczyk o tym zyskiwaniu 30% życia dodatkowych świadomy jest trochę nieprawdziwy, chyba że jesteś jakimś tam faktycznie mistrzem buddyjskim, który potrafi świadomość utrzymać nie tylko w fazie REM, czyli w tej, w której są sny, ale on sugeruje, że ci najlepsi mistrzowie potrafią utrzymywać świadomość cały czas, w każdej fazie z tych 90 minut, kiedy zapadasz w sen, w tym śnie głębokim, gdzie nie ma w ogóle snów, czyli tam, gdzie my po prostu mdlejemy i idziemy spać i znikamy, tam ten mistrz wytrenowany buddyjski może być cały czas świadomy. Nie znam nikogo takiego, tak <laughs> reportuje Andrew. Są tacy ludzie, może są tacy ludzie gdzieś w Tybecie, ale tak jakby to nie jest coś, do czego zapewne większość z nas będzie w stanie dążyć i osiągnąć. Dlatego warto się skupić na osiąganiu stanu świadomego snu i wykorzystywaniu go na jakieś techniki rozwoju duchowego najlepiej, modlitwę, medytację, czy jakieś super doświadczenia, czy jakąś praktykę. Świadomy sen daje nieograniczone możliwości pod tym względem. Jeśli chodzi o praktykę medytacji, pamiętam, że w jednym świadomym śnie sobie przypomniałem, że miałem zaplanowane praktykowanie medytacji, po prostu uważności. I w tym śnie siadłem sobie po turecku i zacząłem praktykować tą medytację i niestety sen, albo stety, nie bardzo chciał, żebym to robił i po prostu zacząłem wtedy fruwać, jakoś odleciałem, kręciłem się w kółko w tym stanie, w tym siedzeniu po turecku i gdzieś się rozbiłem po drugiej stronie świata. Także tak się skończyło moje praktykowanie duchowości w świadomym śnie raz. I potem już zwykle robiłem inne rzeczy, eksperymenty i tego typu sprawy. A teraz sięgnąłem znowu po tą książkę, bo już dawno tej praktyki nie robiłem. Wróciłem do niej teraz i uważam, że jest bardzo wartościowa. Tak samo ta książka, czy książka Stevena LaBerge, Exploring the World of Lucid Dreaming, to jest coś, co może Ci pomóc, jeśli chcesz się tym zainteresować. Albo najlepsza książka moim zdaniem to jest a propos świadomego śnienia i śnienia w ogóle, Robert Waggoner, The Gateway to Lucid Dreaming. Tą książkę sprawdź, podkreślam, że jest najlepsza moim zdaniem, jeśli chodzi o te tematy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe. Już 15 minut widzę, że opowiadam. Zobaczmy, czy jest coś na czacie. Na czacie dla odmiany nikogo nie ma, tak jak ostatnio, ale to nic, może będzie ktoś następnym razem. Dziękuję za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku. Myślę, że we wtorek. I życzę wszystkim widzom wesołych świąt. Spędźcie je rodzinnie, bawcie się dobrze i widzimy się następnym razem. Pozdrawiam, cześć.